Cześć! Dzisiaj będzie challenge, że jemy co wylosujemy. Tutaj mamy karteczki.
Karteczki.
Tak, musimy je rozłożyć. I będziemy jeść lub pić to, co się wylosuje.
Tak, tu mamy wodę i tu mamy też kubek.
Dobra, tak, tu mamy wszystko, co jest potrzebne.
Nam potrzebne tu.
Tak, dawaj, losuj pierwsza. Zaczynaj. Parówka. <laughs> Są parówki?
Tak.
Proszę bardzo, na talerzyk. Chcesz na talerzyk? <laughs> Daj ci otworzę.
A czemu tu jest jedna taka mniejsza, a druga jest większa? To są...
Są równe, tylko po prostu jedna jest ułożona wyżej, druga niżej, widzisz? No.
Ja otworzę, ja otworzę.
Poczekaj. O. Dobra.
Ja biorę taką.
Dobra, wcinaj.
Jest taka sama.
Smacznego.
Zimna.
Zimna. Karinka nie jest przyzwyczajona do zimnych parówek, nie?
Zimna to niedobre.
Nie?
Nie. Ale lody są dobre.
Lody są dobre, ale zimne parówki nie. Nie.
Jak są chude, to są dobre.
Mhm. Wcinaj, wcinaj. Było 10 kart, czyli 10 rzeczy jest w misce.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
No dobra, nie licz. <laughs> I co? I trzeba wszystko zjeść. <laughs> Wszystkiego trzeba spróbować, nie?
No.
No, wcinaj.
Mama, a co to jest?
Limonka, odłóż. Na razie.
Na razie nam nie potrzeba, ciekawe co
Nie zdradzajmy widzom, co jest jakie są możliwości, nie? Co jest jeszcze do jedzenia. Ja to jestem ciekawa limonki. Kto ją wylosuje.
Ja!
Jest kwaśna jak cytryna. <laughs>
Kwaśniejsza?
Myślę, że porówno, tak mniej więcej zbliżony jest smak. Wcinaj. Już nie dużo. Już nie dużo. <laughs>
Damy teraz trzy. Trzy kawałki.
Dobra.
Jak jeszcze więcej, to będę miała trzy jednego.
No.
Ja bym chciała wodę się napić.
Chciałabyś się wodę... No jak wylosujesz, to będziesz mieć. <laughs>
No.
No dawaj. I ostatni gryzek zostaje.
Okej.
To ja chyba już mogę losować, nie? Nie?
Nie. Bo ja ci będę tu podawać.
Okej, to... Dobra. Ale już wylosować bym mogła.
Nie, na razie nie.
Boję się, ciekawe co wylosuję.
Tak.
Jesteśmy ogólnie po obiedzie, jesteśmy najedzone, tak więc... Nie?
No.
Ale damy radę.
Po co jedliśmy obiad, jak będziemy jeszcze?
Tak. Dobra, te parówki już były, to je odkładamy, żeby nam było lepiej potem ogarnąć sytuację, nie?
Tu. Tak. Teraz.
Dobra, teraz ja. Cukierek!
Nie.
No, dawaj. Cukiera. Jest tam cukierek? Ale to nie jest zwykły cukierek.
Jest.
Przez chwilę nie będę musiała, <laughs> nie będę mogła mówić.
Też się przed chwilą jadłam. Tylko oglądałam bajkę. Już to było w domu. Dobry? <laughs>
To jest cukierek mordoklejek, to nie jest takie łatwe.
To jest cukierek.
Też chciałabym wylosować wodę albo mleko.
Ja wodę losuję.
Dobra, chyba już.
Ja już weź sobie tu coś tam masz.
No, teraz ty.
Woda, woda!
No, losuj.
Woda.
Mleko! No, znajdź mleczko. To odkładamy karteczkę.
A będę mogła je tu zostawić, czy...
Nie no, wypij całe.
Nie no, mama.
To chociaż pół.
Nie, tyle.
Ale ten cukierek był straszny. Przyklejał się wszędzie.
No, bo to jest cukierek przyklejany. I tak się wkłada słomkę.
No, pokaż. Że tutaj, bo nikt cię nie widzi. <laughs> Tam gdzieś był ręcznik papierowy. Dobra, poczekaj, nie wycieraj rączką, ja pójdę. A ty sobie pij. <laughs>
Weź tu. Ja tu. Mama, weź ten papierek tam.
No już.
Jak w pracy. Daj wytrze. Przed chwilą był stół czyszczony, a już jest brudny.
No. No, takie życie.
Tak jest. Dobra, teraz mama pierwsza.
No pij!
No ale ty teraz.
Dobra, 10, 15 łyków, liczymy. Dawaj.
Gdzie liczysz?
No to, ale tu się pokaż.
6.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, duże łyki, 9, 10, 11, 12, 13, 14 i ostatni duży, duży, mega duży łyk, 15. Boga, ile wypiłaś? Nie, to się nie liczy. To się nie liczy.
Miałam cały czas.
Ale to się nie liczy, za mało wypiłaś.
Co?
Za mało wypiłaś. Się nie liczy.
No <laughs> widzi się, no mówię się.
Dobra. Darujemy. Teraz ja. Woda! O, jak dobrze.
Nie, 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 nie.
Szklankę poproszę. <laughs> Tak.
Ja wleję.
Dobra. Deszczyk kropi. Słychać, nie?
No ale to przecież my jesteśmy w deszczu.
No, pod daszkiem jesteśmy, tak więc fajnie. Ej! <laughs> Szklanka jest!
Mama.
Co? Ty masz mleko. <laughs> Całą? Mam wypić? Dobra. 3, 4.
Naraz. Bez przerw.
Już. Dobra.
Okej.
Dawaj, bo woda już była, to odstawiamy ją na bok. Teraz twoja kolej.
Jeszcze nam.
No, dobra, dobra.
O nie, rzodkiewka.
<laughs> O nie, rzodkiewka. Wypatrzyła. Nie lubisz rzodkiewki?
Nie.
No to trudno, no. Dawaj.
Nie, bo mi się tego mieszać.
No. Losuj.
To, powidzę.
Co? Limonka!
To jest.
Limonka.
Ja!
Ale to muszę ci odkroję taki, wiesz.
Nie.
No właśnie nie, Karinka.
Ja sobie weź sobie.
Ale ja ci chcę tak, żebyś po prostu wzięła sobie, złapała od razu do buziaka. Nie tak? Stop.
A ja.
No właśnie. Po pierwsze nie trzyma się noża tak, tylko tak. Po drugie limonkę się kroi tak. Ciach. Trochę...
Nie chcę, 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 już. Już, już.
No przecież muszę to odkroić. <laughs> Uj!
Właśnie.
Nie śmierdzi. Jak ci może cytrus śmierdzieć? Proszę. Zobacz, taki plasterek. O, tyle odkroiłam. No. Dawaj, <laughs> odgryź to.
Woda!
Wodę chcesz?
Nie! Szklanki.
Kwaśna? No weź to daj i ugryź.
No musisz być Karina. Nie.
Aż taka kwaśna?
No już.
Dobra.
Ty przestaw dalej.
Nie no. Ale wodę z limonką lubisz, nie? Woda z limonką, woda z cytryną, teraz ja. Rzodkiewka. Tak więc masz z głowy.
Nie ma stresu.
Nie masz stresu?
Nie.
A mogę pół, bo też nie za bardzo lubię.
Nie.
<laughs>
Ja ci to.
Ale tego nie kroi się. Nie, Karina, bo będę miała umoczone w tej limonce, nie. <laughs> Dobra.
Nie.
Nie no, Karinka tego się nie kroi. Mówię serio.
Mówię serio. Pokaż.
Zabrała. No co robisz?
U.
A dobra. Ta jest dobra. Jak ja za rzodkiewką nie przepadam, to ta jest smaczna.
Całą weź do buzi.
Mhm.
Teraz całą weź.
No chyba nie zmieszczę.
Zmieścisz. Teraz całą.
Dobra.
Dobra?
Mhm.
A to. Ja.
No.
Kołową. O nie!
No. Jabłko.
Nie!
To co mówisz o nie?
Jak ja wyciągam?
No to wyciągnij. Daj.
Ubieraj mi.
Pół, nie?
No.
Bo zanim zjesz całe, to przecież minie wieki. Mogłam sobie przynieść obieraczkę. Proszę bardzo.
Thanks. Połowę, tak.
No, połowę. No, a...
No tak.
Czyli ćwiartkę.
No.
Nie no, no pół zjesz spokojnie.
No nie chcę, no tak chcę. Kopito, kopito.
Proszę. No.
Albo to chcę, albo to.
Czym się różni jedno od drugiego?
Takie same.
No właśnie. Dobre jabłuszko? <laughs> Karina lubi jabłka.
Ostatnie 3 karty. Jeszcze troszeczkę, jeszcze troszeczkę. <laughs> Tylko palca mi nie ugryź, proszę. <laughs> Wystraszyłam się.
Trzymaj go.
Nie, no, no. Teraz się serio boję, że mi ugryziesz tego palca. Nie dziabnij mnie. Nie dziabnij.
No nie, nie. Nie zabieraj się, bo wtedy cię ugryzę.
No. Dobra, teraz ja. Enedwerika faka, torba bomba, ósmy smak, Deus, Deus, Kosmodeus i Morele Bako. Babka! No daj tą babkę. O. Tak dużo.
Mhm.
<laughs> Dobrze, chociaż mi pomaga.
Ale to naprawdę pomaga. Jednego gryza.
No i co? Zostały nam dwie rzeczy. Ogórek i ser, z tego co widzę po misce. Które losujesz? Karteczkę?
Okurek!
To ja mam ser.
Mogę? Może?
Pół czy cały? Nie na stole, bo porysujesz stół.
Pół.
No to daj. Nie, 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 nie. No to pół obierzemy.
A jak?
To pół obierzemy. Jeżeli chcesz pół, to obierzemy pół. Tam mamy talerzyk. Ciach. A ja zjem sobie sera. Lubię ser. Bardzo lubię ser. Ja sobie zwinę, żeby sobie tak szybciutko dziabnąć.
Mama.
No co? <laughs>
No śpiaj. Nie słodki.
Słodki ogórek? Fajny.
Co?
To fajnie. Jak cukierek.
No niedobry jest.
Ja już nie chcę. Dobra. Jeżeli wam się podobało,
To zostawcie łapki w górę i subskrypcję. Pa!